Jest 12 grudnia wieczór. Gdzie ty w tym momencie się znajdujesz?
No, wtedy w domu, tu byłem w Grudziądzu akurat i spałem praktycznie. Dopiero rano jak się obudziłem, dowiedziałem się z telewizji bodaj, że Jaruzelski przemawiał i że wprowadził stan wojenny.
Od razu wiedziałeś, jakie to zagrożenie z sobą niesie ten stan wojenny?
To tak nie bardzo wiedziałem, no bo nie myślałem, że wojenne to wojenne. Myślałem, że będzie mobilizacja jakaś i jeszcze do wojska najwyżej <laughs> powołają. Ale na szczęście nie. I do niedzielę, do godziny chyba 16 byłem w domu, wszystko tego, tam mówili wszystko co, jak będzie, to jak z takimi przerwami, i jak, co trzeba zrobić, co będzie zmilitaryzowane, co nie. I dowiedziałem się między innymi, prawdopodobnie jeszcze tam się dowiedziałem, że kopalnie będą zmilitaryzowane też.
Bo gdzie ty wówczas pracowałeś?
I wtedy pracowałem na kopalni węgla kamiennego, Lenin się nazywał. Teraz jest Mysłowice Wesoła. I tam wsiadłem w pociąg i był pociąg bezpośredni Gdynia Mysłowice. I rano przyjechałem, zupełnie raniutko, tam było chyba ten pociąg był około godziny 5 czy coś. Nie pamiętam dokładnie godziny. Wysiadłem tego i poszedłem do pracy na kopalnię. No jak poszedłem do pracy na kopalnię, kopalnia zmilitaryzowana, wszystko nam tam zaczęli przedstawiać, jak to wygląda i poszliśmy na cechownię. Tam była tak na cechowni zawsze było, tam, jak były zawody sportowe, to był jako ring, a jak były takie, to cechowni wszyscy się tam, górnicy z cechowni się zbierali. I tam ktoś zawsze coś proponował, mówił coś o czym, jak to i też między innymi tutaj weszło i zaczęło się, ale tu była sama Solidarność, górnicy byli, cała cechownia była zajęta i Solidarności mówili i nic nie było, wiadomo, nic nie to. I po jakimś czasie, może by to było, chodziło o to, żeby uzgodnić, że jest strajk, żeby nie pracować, a ci górnicy, którzy mają zmianę ranną, żeby zjechali na dół. I tam na dole, żeby zostali. No i tak podjęli decyzję, to jak się zaczęli górnicy <laughs> rozchodzić, to wtedy żeśmy słyszeli tylko, jak szyby pękają. A w cechowni, jak się wchodziło z prawej strony od cechowni, to były takie drzwi, ale były z szybami, a że mogli się zomowcy przerwać tymi swoimi tam pałami, tymi tarczami, no to walili w to i tłukli wszystko, co się dało, żeby wejść. I wtedy jak weszli, no to zaczęli wszystko tego, to myśmy już odeszli kawałek z tego, dopiero żeśmy to słyszeli, to się tłucze i słyszeliśmy tylko jakie krzyki jakieś i tego, i co.
Także tam zomowcy weszli, ta część górnika ci co do tego to poszła szybko na zjazdy i pojechali na dół prawdopodobnie tam, bo tam jakiś chyba, nie pamiętam ile tam dni było tego, ale tam był chyba z 2 dni tylko ten strajk był. I wtedy wszystkich, to co my potem żeśmy się dowiedzieli, to wszystkich z Solidarności z komisji zabrali, zatrzymali.
Na kopalni zagłosowaliście, że ma być strajk.
Tak.
Jak to się dalej potoczyło?
Ci górnicy, którzy mieli zjechać, poszli poszli w te korytarze, które prowadzą do zjazdu na dół, no i zjechali tam na dół. No a myśmy i tak to wszystko trwało, a myśmy na dole potem się rozeszli też, bo poszliśmy do swoich tam wydziałów, bo ja pracowałem wtedy na wydziale kolejowym. I tam żeśmy też rozmawiali o wszystkim, tu to, co zrobić, ewentualnie jakie skutki są. No, było też między nimi to, żeby teraz jest, bo wiedzieliśmy, że w naszym jest, wydziale jest tam chyba było dwóch takich, którzy byli takie trochę powiązania komunistyczne mieli tam, jeden z młodzieżówki był. No i tam też doszło do takiego tam jednego akcesu, że się zaczął wtrącać tym młodzieżówka i tam go jeden puknął, bo był, <laughs> tam u nas byli bokserzy też i zapaśnicy byli i takie tam było różne tego, ale jakoś się wybronili, dlaczego, że tam była bardzo duża między górnikami jedność. Zawsze się jakoś znaleźli, ale była jedność taka i to. I co w tym czasie jeszcze, no to można powiedzieć tyle tam mniej więcej, bo potem co tam było te represje jakie były, to tam potem, że ich tam wyciągali z tego dołu, że takie różne rzeczy, jak tam mówili, że tam apelowali, że tam rodziny mają, że tam różne rzeczy. No i tak jakoś to wszystko te. A myśmy potem mieli takie, dowiedzieliśmy się, że 16 na kopalni Wujek były te agresja, tam czołgi wjechały, no i tam się zrobiło tych górników, 9 zginęło. Także do końca to był grudzień, styczeń, luty, bodaj w marcu 82, ale pamiętam. Tam było, myśmy wzięli takie, chodziły takie nasze raz dwie osoby, trzy osoby. Ja pamiętam, z kolegą chodziłem, który miał jeszcze dzieciaczka na rękach i myśmy chodzili właśnie tam, gdzie te górnicy zginęli, tam pod tą kopalnię, kopalnię Wujek, tam myśmy dojeżdżali, tamśmy dojechali i tam chodziło o to, żeby chociaż złożyć się kwiaty i znicze. A na czym rzecz polegała? Rzecz polegała na tym, że ludzie mówili, po co wy tam idziecie? Mówi, to że was teraz zginą. Mówi, ale uważajcie na tych dwóch. Tam chodziło cały czas w jedną stronę i w drugą stronę dwóch zomowców. Mieli, pamiętam, ręce do tyłu i tak chodzili. I czekali, kogo potrącić, żeby go Tam <laughs> się z nim rozliczyć, jak to się mówi. No i myśmy właśnie, jak oni nam tam mieszkańcy mówili, żeby tak te uważać na nich, jak oni przeszli kawałek dalej, to na dół polecieliśmy, kwiatki położyli, znicze już były zapalone, żeśmy położyli dwa znicze, dwa, jeden, to zależy jak tam, nie pamiętam, ale tam kilka razy żeśmy byli. I z powrotem. Oni przychodzili, patrzyli, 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 idą dalej. I znów za chwilę, znów z powrotem. No i takie było te początki nasze, można powiedzieć. To jeszcze było takie sytuacje, tam się ulotki takie drobne rzucało, nie tam takie duże, wielkie, ale drobne, o jakieś wiadomości, jakieś spotkania, gdzieś coś jest.
A kto drukował te ulotki? Kto je przygotowywał?
To już tam Mysłowice, Katowice, w tych tam, tak, to tam dostarczane.
Czyli dostarczano wam.
Ale to nie myśmy rzucili, bo już byli tam tacy, co myśmy ich znali, ale oni tam to robili. Natomiast ja miałem w 81 roku, 82 roku było też wiadomości porzucane były właśnie takie, ale drobne, o tym, że 31 sierpnia 82 roku będzie wielka manifestacja w Katowicach. I taka manifestacja się odbyła. I była bardzo duża. Tyle mieliśmy, że nas po prostu tak obrzucali granatami tymi dymnymi i tymi hukowymi, że myśmy się w kościele, tam jest taka, pamiętam o ile to była ulica Francuska, kościół katedralny czy coś takiego, to nas zamknęli na 4 godziny ponad. I tam żeśmy siedzieli, obrzucali wszystko gazem. Tak, żebyśmy mieli wszystkie oczy, to mieliśmy takie duże od gazu. I nie mogliśmy wyjść.
Ten gaz wlazł do kościoła.
Tak, i nie mogliśmy z tego kościoła wyjść. Dopiero po tym, że mówi, że przyszli, ksiądz nam dał rozgrzeszenie, kto nie ma grzechu śmiertelnego, mieliśmy komunię przyjąć, to tego nie zapomnę. I mówi dopiero, że możemy wychodzić, bo jest uzgodnione, to władze uzgodniły z biskupem, ale nie pamiętam, jaki to był biskup, nazwiska nie pamiętam. No i myśmy wychodzili. Ale jak myśmy stamtąd wychodzili, to ja pierwszy raz widziałem tak blisko zomowców, te twarze, to wszystko takie okropne. I stali i tak patrzyli na nas i tylko tak. Jeszcze prowokacja, bo jakie prowokacje robili? Jeden miał na przykład SBK zdjęcie w ręku. Patrzy, patrzy, o, to jest ten, brać go, mówi, brać go, to jest ten, areszt. To podskoczyli, a ten, ludzie, ratujcie mnie, ludzie, pomóżcie mi. A ktoś krzyczy potem tam od razu, nie, bo to prowokacja. A myśmy sobie przeszli spokojnie. I potem jak poszli na ten centrum Katowic, tam dopiero lanie było, tam dopiero. <laughs> No takie z tych najważniejszych.
I pracowałeś na kopalni do...
I do 83 roku. I wtedy z kopalni w 83 roku przeszłem do ZUT-u. Zakład Urządzeń Techniczny w Chełmku. No, w jeden dzień miałem wszystko załatwione. Tyle miałem tego, że w jeden dzień nawet się nie chłapali, że jakiś tam jest.
Dobra, a do Grudziądza kiedy się zjawiłeś?
I w ZUT ja pracowałem do 84 roku. W 84 roku Moja teściowa zmarła i no teść został sam, a ja już byłem wtedy z rodziną w Chełmku. No i żeśmy postanowili, że wrócimy do Grudziądza. I w Grudziądzu wróciłem do Grudziądza i wtedy zacząłem pracę w Agrotex w Chłodni Grudziądz.
Mhm.
No i tak to się tak zaczęło i potem myśmy się poznali. Jak myśmy się poznali? Adam w pociągu. W pociągu jechaliśmy do Torunia i tak myśmy się poznali. No i wtedy już była już działalność taka już.